Ursus dziesięć czternaście ze sportowym wydechem. Prawie jak Lamborghini, tudzież inny, nie wiem, Challenger. Wiadomo, jak to w gospodarstwie bywa. Czasem coś się urwie, ale powiedzmy, że to taki tuning. Jeśli, nie wiem, macie jakiś pomysł, może ch- chciałbym dać kabinę wzdłuż słupka kabiny, kabinę, yy, tłumik, to piszcie w komentarzach, jak to zrobić. Yy, trzymaj i nagrywaj. No, no i właśnie tak to wygląda. Ładnie gwiżdże. Trochę głośno, ale co tam. W kabinie czuć ten piękny zapaszek spalin dieslowskich. Talerzowany jest tutaj lucernik. No i tyle.